Kiedy spojrzę na ulicę, jadą piękne samochody, autobusy i tramwaje spieszą wciąż.
Mieć w ogóle już chyba gratis dojazdu.
Po błękitnym, czystym niebie samoloty pchną przed
Ciężko było, ale dotarliśmy do Konina. Jechaliśmy z wrześni do Konina pociągiem. Tutaj sprawa tych kolei, tych przewozu tych rowerów jest coraz takim, bardziej takim mankamentem, ponieważ no, cięż, ciężko jest zapakować się w, chociażby nawet w grupie jedenastu osób do, do, do pociągu.
Mijam pola i lasy i podziwiam wciąż, jaki piękny jest ten świat.
Co, co?
A ja swoim rowerem zwiedzę cały świat. Lubię, kiedy w uszach gwiżdże wiatr. Mijam pola i lasy i
Tutaj u nas w Koninie zawsze już drugi rok prowadzimy taką akcję, gdzie po prostu przed każdym sezonem robimy sobie szkolenia specjalne razem z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego. Chodzi po prostu o to, żeby nasi rowerzyści znali przepisy ruchu drogowego, a jest po prostu to po to potrzebne, że jeśli złamie rowerzysta przepis, nie mógł się tłumaczyć, że czegoś nie wie, że czegoś, że nie jest zorientowany.
przerzutkami nie szarżuję, bo przyjemnie jechać właśnie tak jak ja.
Dobry panie Wojciechu.
A ja swoim rowerem zwiedzę cały świat. Lubię, kiedy w uszach gwiżdże wiatr. Mijam pola i lasy i podziwiam wciąż, jaki piękny jest ten świat.
Chyba tak.
A ja swoim rowerem zwiedzę cały świat.
Wprowadzili tutaj nowy sposób uprawy ziemi, e, walkę z, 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 z nawodnieniem i z, robienie różnego rodzaju zapór i, i tak dalej, bo tu były w ogóle bardzo, bardzo zalane tereny.
Ja jechałem z babką tam gdzieś ze kresy naszych tych, no z Podlaskiego, a w Koninie mieszka. Aha, mówi, to tam koło Lichenia. Mówi, no.
Kiedy spojrzę na ulicę, jadą piękne samochody, autobusy i tramwaje spieszą wciąż.
Dzień dobry. To krótkie pytanie związane z tym miejscem. Co tutaj się znajdowało w latach wojennych do, do pierwszej połowy lat pięćdziesiątych?
Po błękitnym, czystym niebie samoloty mkną przed siebie i pociągi pędzą z wszystkich świata stron.
Kopalnia węgla brunatnego. Bardzo dobrze.
I to jest rodowita Słupczanka.
A ja swoim rowerem zwiedzę cały świat.
Dziękuję.
Lubię, kiedy w uszach gwiżdże wiatr. Mijam pola i lasy i podziwiam wciąż, jaki piękny jest ten świat.
Ja poproszę o długopis.
A ja swoim rowerem zwiedzę cały świat.
Wybieram się na studia i nie mam czym pisać. Na pewno się żona ucieszy.
Lubię, kiedy w uszach gwiżdże wiatr.
Mijam pola i lasy i podziwiam wciąż, jaki piękny jest ten świat.
Co?
dwudziestego piątego lipca startuję ze Sąpolna, jadę dookoła Polski. Będzie to wyprawa charytatywna dla Szymona. Wyroweruj marzenia dla Szymona, czyli rowerem dookoła Polski. Będę zbierał pieniądze na jego rehabilitację, by pomóc mu stanąć na nogi.
Z przerzutkami nie szarżuję, bo przyjemnie jechać właśnie tak jak ja.
Joanna Kuca.
A ja swoim rowerem zwiedzę cały świat. Lubię, kiedy w uszach gwiżdże wiatr. Mijam pola i lasy i podziwiam wciąż, jaki piękny jest ten świat.
Te rajdy poprzez to, że jest tych pięć punktów i są tam różnego rodzaju zadania i teoretyczne, i praktyczne, powodują, że można się coś dowiedzieć o na przykład w jednym z punktów o tym cmentarzu ewangelickim dzisiaj, o czym też ja się sam dowiedziałem dopiero po raz pierwszy, więc, więc jest też element na pewno poznawczy i, i turystyczny bardzo istotny w tych naszych rajdach. Wolę kupować na miejscu, bo jogurt
Pasza, pasza.